Hej, witajcie na Ogarniando, gdzie mówię krótko, ale konkretnie o języku hiszpańskim Peru i Kolumbii. Dzisiaj druga część tematu różnic między hiszpańskim, latynoskim i europejskim, różnic, które od razu rzucają się w oczy. Choć w przypadku dzisiejszego filmiku to chyba powinnam raczej powiedzieć, że rzucają się w uszy, bo pomówimy o wymowie. Nieraz słyszałam, że łatwiej jest zrozumieć Latynosów niż Hiszpanów. I to jest oczywiście bardzo subiektywne, ale rzeczywiście z punktu widzenia fonetycznego są powody, by amerykański hiszpański uznać za nieco prostszy. Dlatego punkt pierwszy tego zestawienia dzisiejszego to seseo i wymowa litery S. Seseo oznacza zastępowanie w wymowie sepleniących C E, C I, C I, C oraz litery Z, Z na S. I teraz przyczepię się do tego S, bo to jest właśnie kluczowe. Według em, specjalistów od fonetyki hiszpańskie S wcale naszym polskim em, S nie jest. To S z Hiszpanii ma coś z szy, bardziej lub mniej intensywnego, ale jednak. Um, więc y, może jakoś, żeby mądrzej brzmieć, żeby to potwierdzić y, jakoś źródłowo, zacytuję Wam fragmenty mojego podręcznika do fonetyki w tym temacie. I teraz. Fonem S nie ma odpowiednika w języku polskim, bardzo ważne, i w związku z tym należy on do jednej z głosek najtrudniejszych do opanowania. Artykulacja tej spółgłoski polega na zbliżeniu się koniuszka języka do dziąseł. Powietrze wydostaje się przez powstającą w ten sposób szczelinę. Przednia część grzbietu języka jest lekko wygięta. Polskie zębowe S w wyrazach typu las, sam, rasa różni się od hiszpańskiego przede wszystkim miejscem artykulacji. Nie należy także mylić hiszpańskiego S z polskim esz, czyli w takich wyrazach jak szary, msza, mysz. Należy również zauważyć, iż fonem S na ogół ma w wielu krajach Ameryki Łacińskiej bardzo zębową realizację, bliższą pod względem artykulacji i brzmienia głosce polskiej, niżeli kastylijskie S. To teraz en cristiano, jak to się mówi. Przetłumaczmy to na ludzki, choć starałam się wybrać fragmenty zrozumiałe. Wspomniany już w poprzednim filmiku ym, Wykładowca od gramatyki powiedział raz, że jak ktoś dobrze, szybko powie słowo suceso po kastylijsku, rzeczywiście opanował hiszpańską fonetykę. <laughs> Czy to jest prawda? Ciężko mi stwierdzić, no to jest tylko jedno słowo, rzeczywiście trochę pogmatwane, jeśli chodzi o S i C. Na dziś niech to po prostu będzie nasz przykład. Także w Hiszpanii, a jak mówię o Hiszpanii, to nie mam na myśli Wysp Kanaryjskich w tym kontekście, czytamy suceso. Słyszycie, że to jest y, takie szumiące, szeleszczące S bardziej? Latynos to samo słowo wymówi, angażując w o wiele mniejszym stopniu swój aparat mowy. Będzie suceso, czyli i S, jedno i drugie, i C w towarzystwie E zmienia się na nasze polskie, albo prawie polskie, bardzo miękkie S. Druga kwestia ma wiele wspólnego z poprzednim punktem. Chodzi o wymowę liter J oraz łączeń G E i G I. Czyli wszystko, co brzmi jak H. Alfabet fonetyczny oznacza to brzmienie jako taki X. I teraz mój mądry podręcznik, ale tym razem e, niestety bardziej naukowym językiem, mówi: aczkolwiek formalnie sposób i miejsce artykulacji polskiego i hiszpańskiego H są zbieżne, bo jest to głoska frykatywna, tylnojęzykowa, welarna, to jednak w praktyce istnieją duże różnice powodujące trudności w opanowaniu wymowy tej głoski. Przyczyny tych trudności są dwojakie. Po pierwsze, w języku hiszpańskim wydech powietrza przez szparę między tylną częścią grzbietu języka a miękkim podniebieniem odbywa się przy znacznie większym napięciu narządów artykulacyjnych. Po drugie, hiszpańskie h przed tylnymi samogłoskami o i u i środkową a jak jest właściwie uwularne, w związku z czym jego artykulacja ma charakter bardziej tylny niż artykulacja głoski polskiej. Upraszczając to do jednego zdania, bo już koniec cytatu, Hiszpania to swoje ch dosłownie wycharcza z buzi. To ich joder tío albo jengibre, czyli imbir. No po latynosku będzie jengibre, joder, pendejo. O, to już zabrzmiałam jak Hiszpanka. Pendejo. Brzydko się w ogóle zrobiło w tym przykładowym słownictwie, ale różnice słychać. Bo tu znowu Latynosi brzmią bardziej miękko. Ta wymowa jest zwyczajnie łatwiejsza dla naszej buzi. I mimo że nie wspomina o tym mój podręcznik do fonetyki, tak, żadnego cytatu o Ameryce Łacińskiej nie przytoczyłam, bo skupia się on przecież na kastylijskim, tak? Cóż zrobić? To jestem tego, co mówię, pewna, bo osłuchałam się z tą wersją tak bardzo, że naprawdę jak od wielkiego dzwonu słyszę jakiegoś Hiszpana, to te ich Jest jak puñetazo, takie walnięcie pięścią w twarz. Nad ostatnim, trzecim punktem ym, fonetycznym nie będę się rozwodzić. Po prostu stwierdzę fakt, bo chodzi o wymowę doble L, czyli podwójnego L, L i Y. Jak może wiecie, są nativos, którzy mówią proyecto. Po prostu jakby to było J nasze polskie. Są inni, którzy wymówią bardziej jak dź, proyecto. Super, ich sprawa. To jest w ogóle odrębny temat, dzieizmo i takie tam. Mm, ale, a tutaj chcę rozróżnić ym, jeszcze trzecią ym, opcję wymowy, właściwą tylko dwóm krajom. Yy, czyli w tamte się nie bawię, chcę tylko wspomnieć obowiązkowo ym, o wymowie, która z kolei nie występuje w Hiszpanii. To jest bardzo ważne, nawet na Kanarach. Chodzi po prostu o słynne argentyńskie i urugwajskie szy, tak? Czyli już nie proyecto, nie proyecto. To gdzieś tam, to są wariacje na, na obszarze całych, całej Ameryki i Hiszpanii, ale proyecto to tylko Argentyna i Urugwaj. Llamar, llegar, yo me llamo. To, to jest tamtejszy unikat, kropka, koniec tematu. Poza tym ostatnim punktem, który do, dotyczy naprawdę tylko dwóch krajów, kwestie wymowy tutaj poruszane są raczej mm, ogólnolatynoskie i naprawdę kontrastują z Hiszpanią. Mm, I tak, ja mówiłam o tym już na początku poprzedniego filmu, ale powtórzę na wszelki wypadek i teraz, że moim celem nie jest zagłębianie się w szczegóły, bo może ktoś teraz, no ale dlaczego nie tłumaczysz więcej tam czegoś? <laughs> Nie chcę się zagłębiać w szczegóły, gdy mówię o całej Ameryce Łacińskiej, bo musiałabym mówić dwadzieścia razy tyle czasu, mniej więcej. <laughs> Chcę raczej dać namiastki tego, z czym prawdopodobnie każdy uczeń kiedyś się zetknie, bo ta muzyka czy, czy filmy z Ameryki Łacińskiej gdzieś tam, gdzieś tam się pojawiają też. Na tym kanale owszem chcę wchodzić w detale, ale dwóch krajów, Peru i Kolumbii. I o nich takie szczegółowe filmiki na pewno powstaną, dlatego będę wdzięczna, jak dacie znać, czy takie, takie treści Wam się podobają. A na ten moment już się żegnam. Nos vemos la semana que viene. Eso espero. Ciao!